Cześć i czołem, moi drodzy, gramy w trzeci odcinek Occupying Mars. No jak widzicie, na razie muszę zbierać spore ilości surowców i cóż, zastanawiam się, co powinienem zrobić dalej. Przede wszystkim, jak już uzbieram te surowce, musimy porozbierać jakieś dziadostwa, które znajdują się w tamtym budynku, zacząć eksplorować i zbudować żarcie. Bo obawiam się, że niebawem mi te żarcie się skończy, a to będzie nieuchronna śmierć, że tak powiem, nadchodząca. Więc nie chcemy umierać na Marsie, chcemy być samowystarczalni i widzicie, że już przymieram delikatnie głodem, więc fajnie by było jednak tego żarcia troszkę zdobyć.
Available point for technological advancement.
Oczywiście kopanie, tak jak widać, daje mi punkty nauki, co jest mi bardzo potrzebne w tym momencie, bo inaczej nie jestem w stanie się w miarę solidnie rozwinąć. Ściszę sobie tylko troszkę te efekty, bo to jest delikatnie za głośno dla was. No, więc pod tym względem dużo, dużo roboty przed nami, nie? Tu kopanie, widzicie, że akurat zabrałem się za bardzo dużą skałę, która generuje nam żelazo, chociaż potrzebuje aluminium. Amelinium! Tego nie pomalujesz. No i jest problem, bo nie znalazłem złóż amelinium.
Suit power, 75%.
Więc będę musiał pójść gdzieś na eksplorację. Nie mam niestety skanera, który mógłby wykryć tego typu złoża, a wydaje mi się, z tego co pamiętam, dało się skanować swoim sposobem skały. Tak jak tu widzicie, jest napisane Unknown Ore. Jeżeli miałbym w posiadaniu skaner lepszej jakości, to prawdopodobnie dało się te skałki w jakiś sposób tam przeskanować i wtedy mielibyśmy napisane w stylu aluminium ore albo, nie wiem, basaltium ore, które zawiera na przykład aluminium. Nie bawiłem się w to, więc nie jestem w stanie wam tu podać jakichś takich większych szczególików, nie? Natomiast domyślam się, że jest taka opcja. Nie, nie po to są przecież te skanery. Dobrze, kończymy już tutaj wykopki. Ja już widzę, że troszkę słabo z wodą, troszkę słabo z jedzeniem. No naprawdę, za dużą skałę się zabrałem. Czekajcie, spróbujemy tutaj pozbierać, co się da. To nie jest tak, że każda skała, złoże żelaza, ten daje nam na przykład dwie sztuki, nie? Tutaj mamy jeszcze jakiś kamyczek, który dał nam na przykład silikon, prawda? Więc też musimy tych kamyczków takich drobnych szukać na ziemi i po prostu zbierać. To też jest sposób na znalezienie właśnie amelinium, tak jak chyba pokazałem na poprzednim odcinku. Udało mi się znaleźć troszkę aluminium, ale i tak źle tam przekalkulowałem, jeśli chodzi o ilość wymaganych surowców, no i tutaj, że tak powiem, nie było mi potrzebne w ogóle te amelinium, nie? Ale lada moment będę potrzebował, żeby skrafcić potrzebne dla nas rzeczy, więc no dobra, nie będziemy kopali na zapas, bo to też nie robota. Jak będę potrzebował, to sobie tu przyjdę na konkretne rzeczy, ale to, co teraz mam, to powinno być w miarę solidne. Okej. Sprawdźmy sobie. Jesteśmy głodni.
Więc niestety z jedzenia tak czy siak nie zrezygnujemy. Muszę zacząć jeść. Mamy hunger 20%, jak zjem mamy 64%, czyli to daje jakieś 40%. Od 36 do 48 jest nawet konkretnie napisane. Silikonu mamy 138, mamy 42 żelaza, 0 amelinium, więc pod tym względem tutaj Lipton. Jeśli chodzi o wodę, z wodą nie jest tak źle, bo mamy jeszcze butelkę. Przed nocą pójdziemy sobie doładować właśnie butelkę z wodą, żeby nam się tutaj nic nie pokończyło. I cóż, i przechodzimy sobie do domku, weźmiemy sobie blueprinty. Zbudowałem airlocki, zbudowałem transformator. No nie mamy tutaj light pola, ale nie jest mi potrzebne, bo i tak nie mam baterii. I musimy postawić sobie plant incubator oraz small hydroponic shelf. Jednak żeby do tego doszło, muszę zasilić najpierw moją tutaj to całe, tak? Muszę zasilić, więc musimy dostawić jeszcze panele solarne i to nie jedno, a dwa. Więc obróćmy sobie to tę stronę, może niżej damy? No, na taką wysokość to jest optymalnie. I wydaje mi się, że trzy panele solarne powinny styknąć. Ja tu, no, wiecie, muszę oszczędzać, nie? Więc jak oszczędzać, no to się nie będę tutaj wychylał. Zobaczymy, czy ta ilość z paneli solarnych wystarczy mi, żeby zasilić nasz warehouse.
Available point for technological advancement.
Dostaliśmy jakiś point dodatkowy, więc dla mnie spoczko. Ciągniemy kabelek, to będzie tutaj do czwóreczki. I teraz mamy na wylocie, czekajcie, czekajcie szybko. Na wylocie mamy 100%, tak? Czyli zasilamy sobie 15 kW. 15 kW mamy na wylocie, a tam mi płakało, że jest potrzebne chyba 6 kW. Więc w teorii, czysto w teorii, fabryczka będzie zasilona. Więc zobaczmy sobie.
Equalizing pressure.
Jest, power supply jest teraz active. Ja mam wszystko tu dane na auto.
Low pressure warning.
I proszę was bardzo, mamy w końcu dostęp do warehouse'a. Bardzo się z tego cieszę. Tak jak tutaj sobie sprawdziłem na panelu, kliknę sobie. Nie, gdzie ja to sprawdzałem? Tutaj jakoś najeżdżałem. O, usage 10 prądu zużywa. Wody na razie nic nie zużywa, ale wcześniej było pokazane, jakie jest zapotrzebowanie na workshop w lewym dolnym rogu. I ile tej energii mi brakowało. No dobrze. To w takim razie zobaczmy sobie, jakie mamy tutaj nowe drzewka technologiczne. Doszła mi elektryczność, więc możemy sobie zrobić ten transformator, co jest dziwne, bo wydaje mi się, że już transformator robiłem. Nie wiem, czy jest odblokowany. Tak dziwnie się świeci.
Okej, mamy jakiegoś buga. I to istotnego buga, który nie zapamiętał nam moich wybranych tutaj drzewek technologicznych, tak? Chociaż to się świeci na zielono, więc nie wiem. Czekajcie, weźmy sobie elektryczność. Tego nie mogę kliknąć, więc chyba jest załapane. I w teorii jest tak lekko podświetlone. Ale czysto w teorii. No nic, zastanówmy się. Workbench czy... Tak, jest podświetlony, czyli zapamiętało, ale zauważcie, że ten kolor się zrobił taki jakiś brzydki. Jest jakby wyszarzony, nie? Jakby nie, ciężko odróżnić, które jest pobrane już, które jest zrobione, a które nie. Taki szary to ja rozumiem, nie? Albo tutaj powinien być taki jaśniejszy szary, a nie, że... No nie jest to zbyt oczywiste. Potrzebujemy mieć baterię. Bez baterii to ani rusz, bo będziemy konać.
Electricity, technology access level increased. Available point for technological advancement.
Dobrze, dziękuję AI za informację. Tutaj nic nie możemy, z mechaniki mi doszło. Mamy blowtorcha, mamy grindera i teraz moglibyśmy zrobić detektora takiego i takiego, ale tego nie możemy zrobić, bo muszę mieć blueprinta na ATV, którego nie mam, albo muszę mieć postawionego workbencha, którego też oczywiście nie mam. To by mi pozwoliło na detektora. Natomiast idąc dalej, mogę zrobić air compressor, który mi daje nie wiem co tak naprawdę. Air compressor, tylko sprężone powietrze, tak? Więc z mechaniką to chciałbym chyba iść tutaj w ten detektor, który mi pozwoli coś więcej skanować i night vision ewentualnie. Air compressor, sprężone powietrze, nie wiem, po co mi jest. Fajnie by było mieć, kurczę, pojazdy. Ale na razie z pojazdami to jesteśmy Lipton, tak? Później mamy tu blowtorcha na przykład dwójkę. Heavy Rover jest do zrobienia. Zobaczcie, nowe pojazdy. No ja właśnie tego rovera muszę zrobić. A gdzie jest zwykły rover? Drony możemy zrobić, zobaczcie. Kontrolera. No jest co robić, więc pewnie będę musiał iść w te pojazdy. Tylko jest potrzebny blueprint. No nic, to zrobimy ten air compressor. A tool for cleaning dust from solar panels requires a CO2 cylinder. O Jezu, to ważne jest. Trzeba oczyszczać pył z paneli solarnych. To ja kurczę nie wiedziałem.
Mechanics, technology access level increased.
Dobrze. Dobrze, dobrze, to idziemy do przodu z tematem.
Available point for technological advancement.
Dobra, to w takim razie powinniśmy teraz zacząć coś budować. Przede wszystkim potrzebujemy mieć rzeczy hydroponiczne.
I rozwińmy, rozwińmy i battery packa. Battery packa będę potrzebował dwa, ale najpierw postawmy sobie plant incubatora. Plant incubatora walniemy sobie jednego tutaj. I walniemy sobie na razie... Przepraszam, przepraszam, nie tędy droga. Powiem wam szczerze, że mnie ta muzyczka irytuje, bo mnie strasznie zagłusza. Muszę muzyczkę wyłączyć, no nie da się bardziej przyciszyć. Więc powinniśmy sobie załączyć w tym momencie Small Hydroponic Shelf. To niestety jedną sztukę mogę zrobić. I sobie ją walniemy dwie sztuki takiego czegoś, bo ja będę potrzebował dużo żarełka. Ok, i następna rzecz. Robimy sobie tutaj Plant Incubatora. To jest bardzo ważne, żeby jak najszybciej inkubować, kurczę, tą roślinność, bo inaczej
Sleep deprivation warning, alert.
no jeszcze spać mi się chce. Ale jestem jeszcze w miarę wytrzymały, więc damy radę. Ok. Teraz wyłączmy sobie ten skaner i to. I tutaj widzicie, supply i demand jest żaden, tak? Pewnie prąd będzie chciał więcej zeżreć, więc musimy się tutaj skupić. Otwórzmy sobie plant incubatora. Na razie tylko jego zasilimy, tak? I tutaj będę potrzebował seed makera. I pod piąteczką mamy. Mamy tylko ziemniory, no więc ziemniory sadzimy na potęgę.
Available point for technological advancement.
I tyle, tak? I tu możemy ziemniory zamknąć. No zamknij, zamknij. Ziemniory muszą być tu pozamykane. Górną półeczkę, żeby to się inkubowało. Tylko teraz muszę zasilić tyle, ile potrzeba. Czyli wy potrzebujecie tutaj 0,70 energii, 7. I to potrzebuje dwa wody. Dwa wody. I wymagane 15,70 widzicie tego, czyli mi padło zasilanie, więc potrzebuję więcej tych paneli solarnych. Ale Lipton, gdzie tu jest dźwignia?
Equalizing pressure.
No otwieraj pan. Otwieraj pan, bo zaraz padnę, kurde, ze zmęczenia.
Equalizing pressure.
Więc jeszcze jeden panel solarny jest mi potrzebny. Generalnie. Albo i nawet bateria. Tak naprawdę bateria by się przydała, ale to i tak będzie trzy panele solarne, każde po 5 kW. Nie generuje tyle, co byśmy potrzebowali, więc tak czy siak musimy wykonać jeszcze jeden panel solarny albo rozebrać tamten, ale z tego, co widzę, mamy wszystkie rzeczy potrzebne, a na to jest potrzebny glass plate, pack of screw, small circuit board, small solar cell, aluminium plate. Damy radę postawić battery packa. Więc bardzo się z tego tytułu cieszę. Musimy to wszystko popodpinać. Oczywiście dajemy tutaj tak.
No, dawaj, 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 misiek, dawaj, dawaj, póki dzień jest, a jeszcze muszę podładować bateryjki. Ok. I teraz ten battery pack. Battery packi mamy w blueprintach. Stawiamy battery paczka. No i battery paczki to ja będę chciał tutaj stawiać, nie? I teraz moment, muszę się zastanowić, jak to zrobić. Albo z każdego daję do tego, albo tutaj będziemy ładowali. I myślę, że będziemy to ładowali w ten sposób, że ja sobie tutaj damy, o, tak tu będę ustawiał. Że bateryjki będą mi tu wchodziły i damy sobie dwie bateryjki. Bo chyba mogę postawić. Zobaczymy, czy się uda. Dwie bateryjki powinny mi wystarczyć. Najpierw pierwszy battery pack. Tutaj widzę, że chyba wszystko mam, ale drugiego chyba nie dam rady. Drugiego nie dam rady, bo nie miałem circuit boarda. Więc tutaj musimy, przykro mi, ale rozebrać cię. Przykro mi. No i teraz tak, ten kabel stąd musimy wyciągnąć i ty polecisz sobie tutaj do soketa. Następnym soketem, bo już noc zapada, cholera, szybko. Chyba nie zdążę złapać jakiegoś światełka. Ty idziesz tu i będziesz zasilał. Teraz ty tutaj na zasilaniu, proszę ja ciebie, ładujesz 100% i jeszcze muszę mieć kabelek podpięty stąd. I tutaj będziesz ciągnął jeszcze do tego panela solarnego. No ale nie zdążyłem ze wszystkim. Niestety nie zdążyłem ze wszystkim. Niemniej jednak tutaj będzie ta bateria się magazynowała i power out możemy dać 20 kW. Tylko że nie mamy nic załadowane, więc jakby tutaj powiedzieć Lipton, nie? 100% 0 kW, no bo niestety panele nie działają i zaraz będzie zmrok i zmrocz i śmierć frajerom, więc szybko biegniemy teraz z latareczką zapaloną do wodopoju. Musimy się nawodnić. Ale kawał drogi muszę przebiec. No i przede wszystkim przespać, bo już jestem mocno zmęczony. Patrząc na moje statystyki, tiredness, jestem na połowie, więc też źle nie jest. Też źle nie jest, a już płaczę, więc jeszcze możemy popracować. Dobra, odpinamy tą wodę. Zostawiłem wodę. No i wypijemy bezpośrednio z rurska, bo tak trzeba.
Water refilled.
Troszkę baterii sobie nie podładowałem niestety do mojego kombinezonu, ale wodę mamy i mamy ponadto jeszcze drugą zapasową beczułkę. No i ten Dwutlenek węgla cały. Nawet dwie butelki dwutlenku węgla mamy, tyle że widzicie, nie skorzystam z tego. Mamy 51%, możemy sobie zjeść jedzonko. Mamy na 95%, więc pod tym względem jestem w miarę tutaj fajnie wytrzymały. I co tu mogę więcej zrobić? No na razie chyba nic. Woda się, widzicie, cały czas produkuje. Tylko że no jest noc, nie? Więc nocą nic nie wyprodukujemy. I tutaj jest lipa. Więc potrzebowałbym więcej baterii. Ale tak się składa, że jeżeli wejdę sobie teraz właśnie w Tech Tree, nie Tech Tree, w blueprinty, no to baterii packa nie jestem w stanie już zrobić, bo nie mam Small Circuit Boarda. I to jest problem. Więc muszę je znaleźć. Małe płytki. Light pola mogę z kolei dać, żeby sobie oświetlić tu obszar, ale przyznam szczerze, na ten moment są ważniejsze rzeczy do zrobienia. Więc zobaczmy sobie, co jest następne tutaj w technologii. Z mechaniki doszła mi nowa rzecz i tutaj możemy sobie wziąć radio w wersji beta. Myślę, że na razie nie będę tego testował. Albo Fire Extinguisher w razie, kiedy tu był pożar. Jackhammer bym chciał, żeby móc sobie to zupgrade'ować, żeby to szybciej, kurczę, jednak kopać. Tylko jest mi potrzebny ten workbench, a workbench był zrobiony tutaj. Czy w botanice? W botanice mamy jeszcze ten jeden punkt, to moment. Tu był workbench, tylko musimy sobie zrobić elektryczność na wyższy poziom. Natomiast tu w botanice mamy do odblokowania lodówkę, storage container for fruit.
Botany, technology access level increased.
For food.
Available point for technological advancement.
Więc cieszę się, że odblokowaliśmy sobie, widzicie, lodówkę, więc tą lodówkę też pewnie będę musiał postawić i zobaczyć, ile to prądu będzie żarło. Niemniej na razie tutaj musimy wchodzić mechanicznie.
Equalizing pressure. Low pressure warning.
No otwieraj pan.
Equalizing pressure.
I zaraz będziemy szli spać, więc zobaczmy sobie, jak postawić lodóweczkę. Glass plate, pack of screw, aluminium plate. I jest wymagane 4 prądu w ciągu dnia i w ciągu nocy. 4 prądu. No my generujemy teraz 4 kW więcej niż potrzeba, więc tą lodówkę myślę, że tutaj warto będzie gdzieś pierdyknąć. No i myślę, że damy to tutaj. To będzie nasza strefa zaopatrzeniowa, więc postawimy sobie tą lodówkę, no bo gdzieś musimy, kurde, jedzenie przygotować, nie? Więc przygotujmy sobie lodóweczkę. Proszę was bardzo. No i mamy 2,5 kW z 19,7, więc na razie tutaj nic nie zrobimy.
Jabłek gra. Muszę powyłączać, kurczę, te powiadomienia, bo będą wam się wyświetlały. Czekajcie, ja tu wam przypominam, gdzie tu się wyłącza. Kurde, powiadomienia, opcje, powiadomienia, tak? Z żadnych powiadomień nie będę was tutaj irytował, tak? No, proszę was bardzo, pyk, pyk, pyk. Kto chce, może mnie też dodać do znajomych, jak już oglądacie. To i będzie nawet szansa gdzieś tam wspólnie pograć. Dobra, 0,7 kW z wodą nie ma problemu. No i co? Mamy jeszcze tutaj sporo dnia przed sobą.
Equalizing pressure.
Więc zastanawiam się, czy nie pójść do na mojego poda. O.
Equalizing pressure.
Pójdziemy chyba do mojego poda, bo już właśnie się robi coraz zimniej, nie?
Warning.
Już jest minus 36 stopni, nie jestem w stanie się mocno wygrzać. Więc tutaj muszę sobie jednak otworzyć to dziadostwo. Tu mamy dziadostwo otwarte. Nie wiem, kto to w ogóle zamykał, po jaką cholerę. I póki jeszcze mam chwilę czasu, to nie robimy nigdy pustych przepustów, tak? Zawsze w pełni wykorzystujemy ten czas na to, żeby zbierać surowce. Widzę, że już powoli przymieram mrozem.
Low temperature warning.
Jeszcze chwilkę wytrzymam. Dawaj, kop pan, find shelter. Wiem, że find shelter. Jeszcze wytrzymam te 5 sekund. Jestem wytrwały. Postać się sama też regeneruje, więc źle nie jest. Jeszcze zdążę przekopać ze parę tutaj kruszywek. Dobra, nie ryzykujemy więcej, bo już serduszko mi bije ze stresu.
Suit power, 50%.
Jeszcze suit power mi pada. Dobra, wchodź, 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 szybko, szybko, szybko i zamykaj to wieczko. Zamykamy. Dobra, i wróciło nam tutaj energia. I teraz pod klawiszem H
Oxygen source, external.
mogę zdjąć sobie hełmik. Proszę, nie, nie, nie umieraj. Nie umieraj. A zdarzyło mi się umrzeć. No. I wygląda nieźle. Czyli teraz oddychamy normalnie. Tutaj serduszko mi troszkę bije, bo mi spadła jakby żywotność, ale to nie jest problem, bo jakby tutaj ta moja żywotność będzie powoli wzrastała, więc też źle nie jest. W skrzyneczkach pamiętam, że nic już nie mam, więc co najwyżej mogę zobaczyć tutaj, czy jestem w stanie coś skrafcić, tak? Ten air compressor mogę zrobić, ale jest potrzebny mi aluminium plate jeden sztuka. Aluminium plate'a nie mogę zrobić, bo jest potrzebne 10 aluminium. Więc kompresora nie zrobię.
Tutaj troszkę lipa. Pack of screw z żelaza, więc tutaj żelaza też będę dużo potrzebował. Kable, silikon. Gdzie jest te amelinium? No szlak mnie zaraz trafi, nie mogę go znaleźć. Musimy iść na eksplorację. Jak tylko zapadnie zmrok, chciałem powiedzieć, dzień. Jak tylko wstanie dzionek, to muszę iść na poszukiwanie amelinium, bo inaczej będę w ciemnej tyłku. I druga rzecz, jaką chciałem zobaczyć, to jak gdzie się robi circuit board. Tutaj nigdzie nie widzę, żeby dało się circuit board robić, tylko jakieś baterie mogę wymienić u mnie w tym kombinezonie, ale samego circuit board nie widzę. Amelinium 10 wymagane, żelazo, kalcjum i uranium jeszcze jest do zdobycia, no? Więc brakuje mi amelinium. Powrzucajmy sobie resztę tutaj surowców tymczasowych do tego punktu. Printera nic nie ma. Mógłbym tutaj coś tak naprawdę też pochować, bo i tak teraz nie budujemy, a może pójdę na eksplorację i grinderem spróbuję tam troszkę tych rzeczy uzyskać z tej bazy. Nie będę was tym zanudzał, bo to jednak nudne rzeczy. A weźmiemy sobie coś, co mi tak naprawdę, o, boardy całe, które to są. Sobie zostawimy, bo to zabiera miejsce. Ten, co to jest? Repair Kit, Helmet Repairing Kit. To też nie potrzebuję nosić. To na pewno potrzebuję ze sobą nosić. Ziemniaki i apteczka. No dobra, tak musimy zostawić. Więc, o, co tu jest? Oxygen bottle mi doszło. Ile oxygen? Removed filled bottle. I jak mam to podnieść? Oxygen bottle mi wpadło. Ej, fajnie. I mamy butlę z tlenem. Ok, a jak mam tą podładować? No bottles to fill. A ja bym chciał tu wsadzić. To czekajcie, może ja jestem cały czas głupi byłem. Ej, jeszcze na koniec. Czyli ja sobie zamieniam sobie tą butlę. Tą daję tutaj, tak? Czyli biorę sobie szósteczkę. Czy ja mogę to tu wsadzić? Nie, to wziąłem do ekwipunku. A może teraz mogę wsadzić, jak ja mam w ekwipunku ją. Fill. Filling. I co, sfilingowała się już? I ona tu jest do odbioru, okej. Tak to działa. I teraz mamy zapas tlenu. No ja, zajebiście, fajnie jest wiedzieć. Dobra, dobra. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja tu się idę drzemnąć. Prześpię się w miarę do jakiejś konkretnej godziny typu 5. Śpimy sobie, a z wami się widzę w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć.